Joanna Górska, znana prezenterka telewizyjna, zakończyła swoją przygodę z programem Pytania na śniadanie. Informację tę potwierdziło Biuro Prasowe Telewizji Polskiej w oficjalnym oświadczeniu. Chociaż Górska nie zniknie całkowicie z anteny publicznej telewizji, jej przyszłe działania będą zyskiwały nowy kierunek. Jak zaznacza stacja, prezenterka będzie miała więcej możliwości zaangażowania się w działalność charytatywną. Joanna Górska prowadziła Pytania na śniadanie od początku 2024 roku oraz od momentu swojego debiutu w tym programie, który cieszył się dużą sympatią widzów. Niemniej jednak, w ostatnich miesiącach była celem krytyki. Widzowie zarzucali jej problemy z poprawnym wypowiadaniem się, zbyt intensywne przerywanie gościom oraz brak energii potrzebnej do prowadzenia programu porannego. Telewizja Polska potwierdziła doniesienia medialne o zakończeniu współpracy Górskiej z tym popularnym formatem. Biuro prasowe zwróciło uwagę, że stacja wzięła pod uwagę nieprzychylne opinie widzów. O tym, że Górska już nie poprowadzi Pytania na śniadanie, jako pierwsza informowała redakcja Pudełka, która powołując się na swoje źródła w TVP, wskazała, że stacja dostrzegła krytyczne głosy ze strony widzów. Zgodnie z doniesieniami portalu, Joanna Górska teraz skupi się na działalności w Fundacji TVP, a także została jednym z ekspertów Akademii Telewizyjnej. Informacje te potwierdziło biuro prasowe TVP, które przekazało portalowi Press Service. Interesujące jest również to, jak Joanna Górska zareagowała na krytykę od widzów, stwierdzając, że to jest normalne w świecie telewizyjnym. Warto również przypomnieć, że Akademia Telewizyjna TVP zajmuje się organizacją szkoleń wewnętrznych, warsztatów, seminariów oraz przyznawaniem kart ekranowych i certyfikatów zawodowych twórcom związanym z TVP. Jak widać, w świecie mediów zmiany są stałym elementem życia zawodowego. Joanna Górska, chociaż opuszcza popularny program, z pewnością odnajdzie swoje miejsce w nowej roli, która być może przyniesie jej jeszcze więcej satysfakcji oraz pozwoli w pełni wykorzystać jej pasję do działań prospołecznych. To z kolei otwiera nowe drzwi nie tylko dla niej, ale także dla widzów, którzy mają szansę na nową jakość w telewizyjnej rozrywce.